No i tu jest dalszy ciąg składania Toyoty. Silnik, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, już umyty, skrzynia tak samo wymyta. Kurczę, fajnie to wszystko podochodziło. Wszystkie się puszczało. Nie użyliśmy jakiejś, nie wiem, tam żrącej chemii. Nie, po prostu pędzelek, robka i wszystko ładnie wymyte. Tu już wlatują nowe panewki, wszystkie. I ten nowy wał już jest włożony. Zobaczcie, tu już mamy powkładane, powkładałem już panewki. O Boże, ale ładnie. Panewka kolejna. I kolejna. Tu już wał powkładany, panewki tak samo powkładane. I już. I powoli składamy. Już jest wszystko wyczyszczone, odtłuszczone z tego nadmiaru, tego silikonu, który ktoś już tu coś grzebał w tym. Wszystko mamy już wyczyszczone. O tym kanale, co Wam mówiłem tutaj. To było wszystko zaklejone silikonem. Nie wiem, czemu ktoś tak bardzo grubo to posmarował. Ale już jest wyczyszczone, umyte, odtłuszczone. To jeszcze poprawimy. Jeszcze tutaj wlatują panewki górne. I powolutku składamy. Poskręcam trochę i włączę się dalej, jak będzie to poskładane. No i mamy położony już silikon na deklu. Zobaczcie. Naprawdę silikonu kładziemy malutko, malutko, bo to są tak gładkie powierzchnie, tak dobrze do siebie przylegają, że tego silikonu nie trzeba kłaść grubo, bardzo cienko kładziemy. Bardzo cienko i co najważniejsze, nie rozcieramy palcem. Nie rozcieramy tego palcem, żeby mieć całą taką gładką powierzchnię na całej tej powierzchni. Nie robimy tego, bo mamy palce tłuste. Nawet jak sobie umyjemy palce, dłonie, zawsze człowiek no, ma ten trochę tłuszczu, wiadomo, na palcach i nie robimy tego z tego względu, że jeżeli położymy Zaczniemy rozcierać to palcem, nałożymy ten tłuszcz na ten silikon i on już może się nie przykleić do tej drugiej powierzchni, do dekla. Już może nam porobić po prostu przecieki, że ono się nie przyklei się po prostu do tego dekla i będziemy mieli wycieki oleju na zewnątrz. Także pamiętajcie, nie rozcieramy tego palcem. Tyle, co nam się uda nałożyć to silikonem stópki, tym dzióbkiem takim cienkim. Zobaczcie. Ucinamy sobie naprawdę to, żeby było malutka dziurka i wtedy po prostu nakładamy z tego silikon. Nie rozcieramy palcem, pamiętajcie. I naprawdę cienko, bo to wszystko do siebie przylega. Czemu nie kładę na to? Na te stopy tutaj wszędzie? Bo nie ma takiej potrzeby. Tutaj i tak wszędzie krąży olej, wszędzie się chlapie olejem. Smarujemy tylko silikonem w te miejsca, gdzie olej już może wyciec na zewnątrz. Tutaj robimy takie szersze zakończenie, bo tutaj będzie dekiel od rozrządu jeszcze szedł w tym miejscu i robimy takie szersze zakończenie, tak jak tu, jak i tu. Można troszeczkę więcej tego smaru dać, żeby on się bardziej rozszedł, ale będziemy wtedy pewni, że przy przyłożeniu tego dekla wypełnimy tą szczelinę, jaka tutaj powstaje. Także w ten sposób tu idzie uszczelniacz od strony skrzyni biegów. I tutaj też ładnie, ładnie kończymy. Ładnie kończymy i tutaj jak przylega już panewka, bardzo cieniutko. Tutaj może Wam się wydawać, że jest nałożone dużo, ale tu jest naprawdę, naprawdę malutko tego nałożone. Nawet jak przycisnę, to nie powinno być problemu, żeby gdzieś wychodziło, a będziemy mieli zabezpieczone, że w razie czego nie będzie olej wypychał nam uszczelniacza. Dekiel już jest przyklejony, przykręcony. I teraz zobaczcie, to co Wam mówiłem o tym nakładaniu tego silikonu, żeby dużo tego nie ładować. Zobaczcie, jak jest przyklejony i przykręcony. Zobaczcie, jaka cieniutka, równiutka warstwa powstała. Jeżeli byście tam nałożyli sporo tego silikonu, bo nie bylibyście pewni, że się uszczelni, tutaj by wisiała taka kluska. Po prostu tak nieestetycznie by to wyglądało i od razu by się rzucało w oczy. Kurde, jakiś Heniek w stodole dłubał i zobaczcie tu to zakończenie. Tylko że tutaj idzie rozrząd, więc tak jak Wam mówiłem, że dałem więcej tego silikonu, żeby tutaj, jeżeli się złączą te dwa dekle, żeby tu powstała taka większa warstwa tego silikonu, żeby wypełniła nam tą szczelinę tutaj powstałą. Tu akurat jest fabryczne miejsce, żeby włożyć śrubokręt i rozdzielić te dwie połówki.
Ale jak fajnie powychodziło. Zobaczcie, jak ładnie się uszczelniło. I jest bardzo fajna, estetyczna warstwa silikonu, że to dookoła fajnie, fajnie nam powychodziło. Ale znowu nie za grubo, żeby to nie wyglądało po chamsku. Żeby nie wyglądało to po chamsku. Na pierwszy rzut oka będzie wyglądało, jakby fabryka była. Także dlatego trzeba pamiętać, żeby nie ładować tu silikonu. Jeżeli to by było w metalowe, łączone w metalu, że może się to powyginać, jak będziecie dokręcać, ale tu jest bardzo solidny element aluminiowy i tak dobrze, dokładnie wyszlifowany, że tu są bardzo równe powierzchnie. Jak tylko wystarczy, że ją dobrze oczyścicie z tego starego silikonu uszczelniaczu, odtuścicie, będzie trzymać. Pamiętać, nie rozcierać palcami, żeby się ładnie przykleiło do jednej, do drugiej powierzchni. Będziecie pewni, że nie będzie żadnych wycieków. Teraz przykręcamy korbki do wału i będziemy przyklejać miskę.